Hejka, z tej strony Ania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowościach na Movie Star Planet. Więc od razu mówię, że tak, każdy już wie o tych wszystkich nowościach, jakie nas za niedługo spotkają albo już nas spotkały, lecz po prostu się podzielić swoją opinią na owe tematy. Więc jest nowy motyw, który mi się za bardzo nie podoba. W sensie jest git taki wakacyjny, fajny, ale nie znalazłam po prostu w nim nic, czego mogłabym zrobić całego looka, w sensie z całego motywu bym nie umiała zrobić jednego looka, więc taki trochę minus. Jakiś... Jezus Maria, auto jak przejeżdża miło. Jakiś czas temu mieliśmy też motyw taki szkolny, taki cheerleaderski, który mi się kojarzy z takim, teraz wam go wyświetlę po prostu na ekranie. <clears throat> Szczerze mówiąc, tamten był lepszy. I do sklepu dali nam animację, która jest stara dosyć. I wydałam na nią całe 650 Star Coins. Więc mega. I ten właśnie starszy motyw, z którym mi się jakby kojarzy ten nowszy, co był, to jest chyba z 2019 lub 2020, nie wiem, nie orientuję się, nie czepiajcie się. Więc są też nowe makijaże, są fajne, przydatne. Zrobiłam sobie jedną twarz z takim jednym, teraz wam pokażę na ekranie. Tylko minusem jest to, że to są takie typowe bazy pod makijaż, jakieś konturowanie, brązowanie, highlight czy inne takie gówna i po prostu nie można tego zlayerować z innymi. To jest właśnie taki mój minus. Czekam, aż kiedyś moderatorzy po prostu dodadzą taką opcję, że można parę makijaży naraz, tak jak na MSP2. Więc teraz porozmawiajmy o głównym temacie, jaki chciałabym poruszyć. I generalnie to jest po prostu taki motyw, który za niedługo ma wejść i no powiedzmy sobie, jest dosyć podobny do takiego, który pojawił się w 2016, 17. I to są tylko moje spekulacje, teorie, that's just a theory, but zdaje mi się, że moderatorzy powoli <clears throat> zaczynają powtarzać motywy. Oczywiście, jak mówię, it's just a theory, ale po tym, co ostatnio dzieje się Po prostu na tej grze, w sensie chodzi o powtórki tych pakietów, no to wiecie. Przeciek owego motywu dostaliśmy na jednym koncie z Instagrama, nie pamiętam już jaki, ale wam teraz taki pokażę, bo żebyście mieli dowód, że są dosyć podobne te motywy. Bo no właśnie dostaliśmy bardzo dużo przecieków motywów na tegoroczne lato. I ten motyw jest taki gotycki i nazywa się, będzie nosił nazwę Black Beach, w sensie plaża. I no, dobra, trochę mi się kojarzy w sumie z piosenką Pastel Ghost, Dark Beach, ale w ten temat nie wchodzimy. No i jest on na serio podobny do tamtego, co już był, bo no styl, w sensie gotycki, taki alternatywny, takie mroczne animacje chyba będą, coś nie wiem, widziałam tylko z MSP2, wiecie, jakie są różnice. No i szczerze mówiąc, trochę może to naciągam, bo jednak tło jest kompletnie inne, ale sama nazwa, bo tamten nazywał się chyba Dark Sands, czy coś takiego. A ten będzie się właśnie nazywał Black Beach i to jest takie mega podobne, jakby to jest taki mega podobny motyw, podobna nazwa, podobne po prostu, no wszystko, nawet ten styl. I jak mówię, jak pierwszy raz to zobaczyłam, to miałam tak, że no coś tutaj jest takie trochę cofnięcie się w rozwoju, bo no motyw jest na serio podobny do tego, co już był. I no jakby to nie jest problem, ale to jest trochę takie dziwne, wiecie, takie suspicious, taki suspense trochę. Więc no, jeśli na serio zacznę powtarzać motywy, to kurde, wiedzcie, że byłam tą, która to przewidziała. Więc możecie podzielić się opinią w komentarzach na ten temat, na wszystkie te tematy. Już wszystko, co chciałam powiedzieć w tym odcinku. Najprawdopodobniej wyjdzie bardzo krótki, ale w sumie to po prostu, wiecie, chciałam nagrać taki też, żeby was bez filmików nie zostawiać, bo ostatnio cały czas praktykuję bedrotting, bo mam dosyć. No ale zostawcie w komentarzach swoje opinie na ten temat, chętnie wysłucham i je przeczytam. Ja się już z wami żegnam. See you, nie wiem kiedy. Pa, pa, pa!